Sztuka jest inspiracją. Ja uwielbiam sztukę, zawsze ciągnęło mnie do sztuki, chciałem ją robić również sam, ale no, nie jest to mój fach. Lubię otaczać się sztuką. Dla mnie dobrze zaprojektowany mebel jest też sztuką. Przebywając wśród sztuki, nawet mimochodem, jesteśmy w stanie kreować sobie podświadomie procesy twórcze. Na mnie przynajmniej tak działa.
Ja od 22 lat prowadzę swoją galerię, Galerię Art Gale. Natomiast ze względu na przyjaźń z Pawłem, na rozmowy, na spotkania, wpadliśmy na pomysł, żeby połączyć biznes ze sztuką. Obecność tutaj przedsiębiorczych ludzi na pewno wpłynie dobrze na moją galerię, ale też moja galeria dobrze wpłynie na to, co się tutaj dzieje.
To ma sens, że to fajnie współgra. Biznes jest sztuką. Sztuka też może być biznesem, więc czemu nie?
Ludzie, którzy prowadzą duży biznes, poważny, to są ludzie wykształceni, to są ludzie o szerokich horyzontach i to są ludzie, którzy dostrzegają też sztukę.
Czuję się artystą, który się spełnił w biznesie. Ja maluję biznesy i interesują mnie przede wszystkim różne modele, ciekawe modele biznesowe, pomysły, które zapalają do działania, bo potrafią coś wnieść w nasze życie. I uważam, że to jest absolutnie praca twórcza. Chwila refleksji nad obrazem może w naszej głowie połączyć jakieś neurony w taki sposób, że za chwilę wpadniemy na jakiś nietypowy, nieszablonowy pomysł.
No, firma wygląda zupełnie inaczej. Przyznacie, że obrazy w przestrzeni biznesowej <laughs> łagodzą. To będzie czasowa wystawa, a więc ona tutaj jeszcze powisi. Mam cały czas nadzieję, że będzie dobrze wpływała i na pracowników, i na gości firmy Orde.